Dobra. Dobra, jest zrobiony live. Warzywo, jest już.
Który dziś stycznia jest? Piąty?
No i piąty. Gram. Boże, jak mnie dziwnie słychać. Dobra. O, U, D. C, C, T, C, P, I, C, T. Ty, ty. Dobra, tepamy się. O, dobra. TPA, zostaw suba można. Nie, ja się nie tepam.
Siema. Boże, tepamy się do ludzi. Ej, Horusy bierzemy, Horusy bierzemy. Co tam oglądasz? Dobra. Dobra, do kogo się tepnąć? Weźcie. Weźcie mi piszcie, do kogo mam się tepać. Ej, tepamy się do zostaw suba? Tepamy się? Bo w sumie nie wiem. Dawać. Dobra, to się tepam do zostaw suba, jak ktoś jeszcze raz napisze. 10 osób jest losowanie. A wiesz co, jak chcesz, to też możesz pisać na czacie. Jak chcesz, to ci dam teraz tu formułkę, to możesz to sobie pisać. Sobie możesz pisać. Dobra, tepamy się chyba do kogo ukośnik TP. Możesz sobie napisać. Na razie nikt nie pisze, że trapuje. A ja mam jakąś elytrę? Mam, widziałem, że mam elytrę. Nie pytaj, co tu jest, nic nie ma. To jest wszystko do trapowania, bo do uciekania z trapu, bo trenuję teraz uciekanie z trapu i będziemy się tepać do innych trapów. O, jest!
To robisz regularnie?
No jest, jest! Tepam się do Siemagaja. No tepam się do... Tepnąłem się do Siemagaja, on mnie chyba nie chce zaakceptować chyba. Ciekawe, ciekawe. O kurde, ja zapomniałem, że się nie tepnąć. Ej, chyba nie muszę. Daj mi gifta, TP, zostaw suba. Ej, TP, zostaw suba. Chcesz gifta? Chcesz? <laughs> Super, super, dobra. Tepnę się, zostaw suba. Ty pisałeś, ja wiem, że ty trapujesz, ale dobra, może ucieknę, może ucieknę.
Dobra, wezmę to. A jednak to myślałem, że mnie chcesz oskamować. Ej, nie chcesz, dobra. O kurde, ej, perły się przydadzą, jak uciekam z strefy, to się dziękuję, naprawdę, bardzo. Życzę miłego dnia. Ja sobie pójdę chyba na spawna. O, czekaj, o, firery, o, dzięki za firery. To nara. Ja sobie pójdę na spawna. Dzięki. Miłego dnia życzę. A teraz sobie możemy sobie perły do ECK, bo nie chcę się z wszystkim wywalić od razu. Zostawię takie dwa staczki. A fajerwerki chyba też sobie odłożę. Bo na razie mi nie wiem. Nie, dobra, wezmę sobie tak 10 fajerek. 10. Dobra, nikt się nie chce. A jak macie jakieś osoby, które piszą na czacie, to się do nich tepnę, bo na razie nikt nie pisze, a jak ktoś pisze, to mnie nie tepa, bo jest... Bo w ogóle ludzie mają taki strach, to było na tamtej edycji, to się chyba na tamtej i na tą przeszło, że jak masz minimedia, to ludzie się nie chcą się na ciebie tepać, bo minimedia strasznie ogarniają niektóre. Także, a gram sobie z minimediem chyba na, nie na live, ale gram sobie z minimediem takim. On versus w krystale, chyba tak wymiatał. Co tam? Chcesz coś powiedzieć do mikrofonu? Sigma. Lecimy, dobra. Widzów? 3 osoby na live są. Pozdro. 3 osoby na live. Czekaj, gdzie ty jesteś? O, tutaj, tutaj, siemka. Coś... O, siemka, nie wiem. O, a i sakiewka, w sumie sakiewka G, sakiewka G. Ja chyba miałem, ja ogólnie chyba coś miałem jakąś sakiewkę w ceku. Czekaj, ej, zobaczę, czy mam sakiewkę w ceku, okej, czekaj. Mam jedną. Ale dobra, mam zapasową. Mam zapasową. Do kogo można ukośnik TP? Brandon. I brat ma łopatę Grincha.
Dobra, chłopaki, ubierać się. Idziemy się przejść po lesie w Otoninie.
No to nie dobra.
Nie wiem. Ty masz termo jakieś, Dawid? Nie. To znajdź Dawidowi jakiś termo, pożyczysz, nie?
Dobra.
Ubierz sobie. Nie, co?
Dawid wejdzie w termo Feliksa, czy może ja jakieś moje termo dam? Poczekaj.
No to jak nie wejdzie, to będziemy szukać. Dlaczego ma nie wejść?
No bo jest trochę większy, nie? A tutaj Feliks to ma niektóre takie trzymałe termo.